Cześć kochani na moim kanale, witam Was serdecznie dzisiaj w samochodziku. Dzisiaj w Ontario mamy bardzo, bardzo gorącą pogodę, 35 stopni plus dodatkowo jeszcze wilgoć, także będzie około pewnie 40, ponad 40 parę stopni. Bardzo gorąca pogoda. Akurat jadę dzisiaj spotkać się z koleżanką na lunch, to znaczy na takie drugie jakby śniadanie, można powiedzieć obiad. I wieszcie co, pomyślałam sobie przy okazji, jak jadę, nagram Wam się troszeczkę właśnie. Chciałam zrobić dzisiaj Wam takie Q&A. <laughs> Pytaliście mnie wcześniej, żeby zrobić i po prostu chciałabym Wam się przedstawić jeszcze raz. Także ci, co oglądali moje wideo wcześniej i tak samo właśnie pytali mnie, jak się nazywam. Jeszcze raz się przedstawiam, nazywam się Aneta. Bardzo mi miło, serdecznie dziękuję Wam za wszystkim, za naprawdę subscribes, za likes, co lubicie moje widea. Dużo bardzo to dla mnie znaczy i mi daje więcej energii Wam nagrywać. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego i dziękuję Wam jeszcze raz. A następne pytanie było w życiu, wiecie co, ja tak się nauczyłam dużo, że właśnie już w takim wieku jestem, że po prostu człowiek się uczy, prawda, przez życie całe. Jestem w takim wieku, że nie wiem, jak to powiedzieć, że po prostu czuję się już taka, jestem jaka jestem i po prostu czuję się dobrze w swojej skórze. I to jest właśnie taka duża zaleta wieku, mi się wydaje, że człowiek jak jest młodszy, to takie sobie jeszcze pytania zadaje, a może ja tak powinnam, czy tak powinnam, czy po prostu takie zadaje sobie pytania, prawda? A ja jestem w takim wieku, że już nie zadaję sobie za wiele tych pytań. Oczywiście my rośniemy i dorastamy przez całe życie, ale po prostu jestem już taka jakby pewniejsza siebie w tym wieku i właśnie mi się to podoba, być starszym. Jak się człowiek jest starszy, to pewniejszy się, decyzje pewniejsze robi. I to mi się bardzo, bardzo podoba. Naprawdę. A oczywiście, no to teraz Wam powiem, ile mam lat. W tym roku będę niedługo miała 49 lat. Także już taki wiek jest, no nie za młody, ale czuję się, powiem Wam czasami, czuję się, jakbym miała tak z Zależy. Czasami się czuję, jakbym miała 28 lat, a czasami się czuję, jakbym miała 70. <laughs> Jak na przykład mam takie dni, co coś tam pobolewa, to zaraz człowiek się czuje trochę starszy. Ale ogólnie tak psychikę i tak w ogóle samopoczucie fizyczne, ogólnie czuję się dużo młodziej. Także tak blisko 50, a jednak jeszcze nie jest tak źle. No ale człowiek właśnie dorasta w każdym, mi się wydaje, etapie psychicznie, fizycznie i mi się to bardzo podoba właśnie. No i jeszcze następne pytanie było, to było, czy coś robiłam z twarzą? 0, 0, 0, 0. Ja w ogóle nie wierzę w niektóre rzeczy, a tylko dlatego, że ze względu na zdrowie. Oczywiście daję make-up, a to szczególnie też jest dlatego, że jak wspomniałam, mam rosacea też na twarzy, takie leciutko zaczerwienienia i po prostu sobie je trochę zakrywam. No i lubię make-up, jestem taka jak dziewczęca kobieca <laughs> i po prostu lubię to, ale osobiście nie lubię i nie wierzę za bardzo w jakieś zmienianie twarzy. Ja uważam, że po prostu to zmienia w ogóle całą, całą twarz. Człowiek inaczej wygląda niż po prostu sam jest, prawda? Także no to takie moje następna odpowiedź. Dzieci, mam dwóch chłopców, to też było jedno pytanie. Mąż pochodzi z Irlandii, też tutaj przyjechał, jak był małym dzieckiem, także u nas jest wesoło po polsku i po irlandzku i po kanadyjsku, <laughs> także dom wesoły jest. No i co jeszcze właśnie chciałabym Wam opowiedzieć, bo się też dużo pytało, ile mieszkałam, jak w Niemczech niektórzy tam mówili 10 lat czy coś takiego. Ja w Niemczech mieszkałam tylko 4 lata, ale po prostu wyjechałam z Polski, miałam chyba około 10 lat i mieszkałam w Niemczech w Bergneustadt, nie wiem, czy znacie to miasto. Jest blisko, bliżej Dortmund, Cologne, Kolonii, także nie jest tak daleko właśnie od tych miast. Bardzo fajnie tam było. Jak my przyjechaliśmy do Niemiec, to było w 80. latach i powiem Wam, że było po prostu dla emigrantów z Polski. Było tam, gdzie my wybraliśmy to miejsce, moi rodzice, było wspaniale, bo jeżeli byśmy pojechali na bardziej w dół Niemiec, po prostu wiem, że obozy tam były i takie różne podobne, także niektórym się nie podobało i po prostu nie lubili w ogóle tam być. A my po prostu mieliśmy znajomych z naszego miasta, którzy mieszkali, mój tata tam jeszcze do Niemiec W czasie komunizmu bardzo dużo jeździł i na zarobki sobie i po prostu dużo tam mieliśmy znajomości. Także wybraliśmy miejsce bliżej Holandii i tam mieszkaliśmy, powiem Wam, było wspaniale, naprawdę. A rząd na początku to po prostu mieliśmy też takiego fajnego pana, który został naszym przyjacielem, starszy już taki pan z żoną. On pracował w rządzie i on nam właśnie bardzo dużo pomagał. On był właśnie w czasie wojny, jego rodzina też właśnie z Polski pochodzili, ale oni tam się wszyscy osiedlili i po prostu pomagali nam bardzo, bardzo dużo. On po polsku po prostu też mówił, także rodzicom moim było dużo, dużo lepiej. I ja zaraz do szkoły poszłam, w szkole było no fantastycznie. Powiem Wam, że w Niemczech na te czasy w ogóle to po prostu dla mnie taka była duża różnica z Polski wyjechać do Niemiec. W szkole baseny wszędzie mają, także to mnie takie było fajne, bo na przykład na klasę gimnastyczną to pływaliśmy, mieliśmy gotowanie, takie naprawdę była taka ta szkoła bardzo taka urozmaicona i po prostu dla mnie też była bardzo fajna. Ja chodziłam do klasy z takim Radkiem, który właśnie z naszego miasta, z Polski pochodził, co do nich przyjechaliśmy, jak zajechaliśmy do Niemiec. Razem chodziliśmy do szkoły, on mi bardzo dużo pomagał, też mi tłumaczył i ja bardzo szybko niemiecki załapałam, naprawdę bardzo, bardzo szybko. Także dla tych, co są z Niemiec i właśnie oglądają mnie, wie geht's euch? I myślę, że będziecie dalej mnie oglądać i może kiedyś jeszcze coś po niemiecku będziemy mogli sobie napisać, czy cokolwiek. Ja utrzymuję kontakt z moimi kolegami i koleżankami z Niemiec, także też bardzo fajnie właśnie, że tak sobie na WhatsApp komunikację dajemy. Także co jeszcze Wam chciałam powiedzieć w Niemczech, jak było? Jak pojechaliśmy do Niemiec, to po prostu moi rodzice właśnie do rządu poszliśmy. Oni nam chyba około 2 tygodnie mieliśmy hotel, zabukowali właśnie w tym mieście Bergneustadt, taki Bergneustadt hotel w samym centrum był. A wszyściutko nam opłacali oczywiście, posiłki do restauracji na dole chodziliśmy, non-stop jedzenie, wszyściutko. I właśnie mieszkanie nam szykowali i szukali, także my nic nie musieliśmy robić w tym czasie. Znaleźli nam po prostu w bloku mieszkanie dwupokojowe i po prostu Naprawdę było tak fajnie, nas tak traktowali wspaniale, że po prostu z katalogami przychodzili z rządu i kazali nam sobie wybrać na przykład tapety, pościele, jakieś tam czy ubrania, czy cokolwiek do domu potrzebowaliśmy, wiecie, i po prostu wybieraliśmy sobie, mieliśmy jakąś tam sumę daną, ale to nie były jakieś takie malutkie bardzo sumy, także mogliśmy sobie spokojnie wybrać, co nam się podobało. I po prostu naprawdę mieliśmy dobrze. Rodzice później zaczęli pracować, mój tata przy basenach pracował, a moja mama po prostu w Polsce była nauczycielką, ale no w Niemczech nie mogła z językiem, bo nie umiała po niemiecku, także sałatki robiła. Bardzo nam się dobrze wiodło. I szkołę, i pracę. Rodzice już kończyli o godzinie pierwszej w południe, także <laughs> mieliśmy całe popołudnia jeździć na baseny, ze znajomymi się spotykaliśmy. Mieliśmy bardzo dużo towarzystwa w Niemczech. Niemcy byli przefantastyczni. Sąsiedzi nawet, wiecie, nas non stop wołali na kawę, to na ciasto, to do nich, to oni do nas. Życie mieliśmy naprawdę wspaniałe i moi rodzice nie chcieli właśnie opuścić Niemiec, ale po prostu mojej mamy zawód, mojego taty, on pracował jako tak jakby manager się nazywa, moja mama <laughs> nauczycielka i po prostu ich zawody nie były takie flexible, jak się mówi, takie bardzo takie łamane, że mogliby sobie coś na przykład lepiej w Niemczech znaleźć, prawda? No i po prostu przez to nie dali nam, nie dostaliśmy azylu. No i Niemcy powiedzieli nam, wybierajcie sobie Kanadę, USA albo Australię. Co po prostu moi rodzice myśleli o Australii, ale trochę daleko było od wszystkich innych, szczególnie od Polski też. Także trochę się wahali. No i moja mama też troszeczkę miała taką alergię na słońce i mówi, jak ja tam będę mieszkała, to będę non stop chodziła czerwona w alergii. Zdecydowali się, że po prostu nie będą do Australii. A dlaczego wybrali Kanadę? Dlatego, że po prostu też znowu mieliśmy sąsiadów Polaków z Niemiec, którzy właśnie wyjechali tutaj przed nami. I bardzo im się podobało. Później mieliśmy tak samo naszego sponsora, jak na niego mówię wujek, też mieszkał blisko w Polsce, koło nas i to był taki znajomy dawno, dawno, bardzo dawno z Polski. Naprawdę jak ja byłam malutka chyba, czy jeszcze wcześniej może rodziców. My się w Polsce spotykaliśmy, właśnie ten mój wujek, ja na niego mówię, on jeździł bardzo dużo do USA, bo jego tata tam mieszkał.
Także mieliśmy takie właśnie kontakty non-stop i jak on tutaj przyjechał, biznes swój otworzył i mówi do mojego taty: przyjeżdżaj, ja ci dam pracę, zagwarantuję, na papierkach napiszemy wszystko, że masz zagwarantowane i przylatujcie. Także moi rodzice się po prostu oczywiście bez namysłu, wdzięczni bardzo, zgodzili się i po prostu zdecydowaliśmy, że przyjedziemy do Kanady. No i jak przyjechaliśmy do Kanady, powiem Wam, wyobrażało mi się wszystko ogromne, <laughs> wielkie. Jak jechaliśmy przez highway, to znaczy przez autostradę, to taka wielka mi się wydawała, nawet z Niemiec, jak przecież byliśmy, a w Niemczech było takie wszystko przestrzenne tutaj było. I po prostu samochody te takie amerykańskie, wielkie i tak wszystko takie ogromne. To było tak na początku. No i na początku zaraz zapisaliśmy się, mieszkaliśmy akurat z tymi znajomymi, wiecie, co nas sponsorowali, aż czekaliśmy na mieszkanie w bloku. Także mieszkanie w bloku mieliśmy później a przez około chyba 2 miesięcy aż mieszkaliśmy razem ze znajomymi, także też bardzo naprawdę wdzięczni jesteśmy, bardzo fajnie i po prostu zdecydowaliśmy później. Mój tata akurat miał pracę, ja do szkoły poszłam, moja mama na angielski sobie chodziła do szkoły się poduczać. No i po prostu rodzicom się bardzo spodobało tutaj i ja po prostu później zmieniłam sobie jeszcze szkołę, bo chodziłam pierw do publicznej szkoły, blisko właśnie tych znajomych domu, żebym po prostu mogła sobie czy przejść, czy autobus łatwo wziąć. A znowu później zapoznałam sobie więcej koleżanek, kolegów i po prostu zdecydowałam, że do katolickiej szkoły będę chciała iść. I tak się wszystko, wiecie co, powiodło nam bardzo dobrze. Co jest takie, może chciałabym powiedzieć, że ja jestem osobiście, mam taki charakter, zresztą może z tego, co słyszycie, jak rozmawiam i po prostu taka gaduła trochę jestem. I po prostu ja sobie bardzo szybko, bardzo dużo znajomych znalazłam. I to mi się wydaje, że mi to bardzo pomogło. Ja po prostu w 3 miesiące, nawet nauczycielka mówiła, że jak ty możesz wchłaniać te książki, takie łatwo oczywiście były książki do czytania, ale ja już czytałam i wszyściutko rozumiałam. Także, a przyjechałam tutaj bez zero angielskiego, tylko umiałam 1 do 10 liczyć i yes i no powiedzieć, a poza tym absolutnie nic nie umiałam. Także nie przywiązywałam uwagi w Niemczech do angielskiego, bo ja się uczyłam niemieckiego <laughs> jeszcze. Także właśnie tak było, że właśnie tak nam się to wszystko tutaj powiodło. Ja później oczywiście skończyłam, jak się mówi, high school, później na uniwersytet poszłam, na uniwersytet przefantastycznych ludzi spotkałam. Jedna akurat z tych koleżanek w telewizji pracuje, ci co oglądają w Kanadzie, The Social.
Melissa Grello to jest moja przyjaciółka najlepsza z University, z York University chodziliśmy. My zawsze wychodziłyśmy, dużo zabawy mieliśmy i nauczyć się razem, i później wyjść razem, także miałam taką naprawdę urozmaiconą bardzo życie. I no i przy okazji jeszcze też pracowałam sobie, wiecie, miałam bardzo dużo różnych prac i po prostu bardzo mi się podobało. Ja po prostu sobie tak wyrobiłam wszędzie. Ja i pracowałam i na przykład z ubraniami dla kobiet, i przy pizzy pracowałam, i w restauracji, i w przeróżnych restauracjach zresztą. No wszędzie. W modeling agency pracowałam, zbierałam po prostu modeli im, karty tak samo wydawałam kredytowe, na co jeszcze pracowałam. Naprawdę miałam tak dużo prac i wiecie co, też mi to tak urozmaiciło po prostu moje rozeznanie w Kanadzie tutaj, a byłam jeszcze młoda bardzo. No i mi się to bardzo właśnie podobało. O, jeszcze pracowałam właśnie w tym w salonie, gdzie się opala, gdzie takie się robi, żeby schudnąć tutaj na brzuch, to mnie nauczyli, jak to się robi. I to było wszystko, jak byłem, wiecie co, miałam tylko tak 19-20 lat, także sobie dorabiałam, wychodziłam dużo znajomych, bardzo dużo miałam. Nie było weekendu, że nie robiliśmy coś naprawdę i to po 3 razy w weekend. Także naprawdę życie nam się bardzo tutaj dobrze powiodło i ja po prostu zaklimatyzowałam się bardzo szybko. I co chciałam właśnie powiedzieć też, że dużo ludzi przylatuje tutaj na przykład i jest, a właśnie nie może się tak za bardzo zaklimatyzować, bo zamyka się w sobie. Po prostu trzeba być bardziej, mi się wydaje, otwartym, po prostu takim nie wstydzić się, nie bać się do ludzi podejść, zapytać się, nawet jak coś się nie rozumie, czy nie wie po prostu. To takie duże otwiera właśnie konwersacje, ludzie się uczą z tego i po prostu można mieć taką większą wiadomość użytą tutaj i dlatego ja właśnie też Wam mówię, jeżeli coś Was interesuje, piszcie mi, a ja, tak jak wspomniałam, będę zawsze miło, chętnie Wam odpowiadała. W Kanadzie życie jest super, jeżeli umiecie sobie ułożyć tutaj i po prostu wiecie, jak się zakręcić, rozkręcić, po prostu jest naprawdę wspaniale. No jak macie jakieś pytania, dajcie mi pytania. Chciałabym Was pozdrowić jeszcze raz. Fajnie mi czas razem z Wami tutaj <laughs> mija szybciutko, bo i w samochodzie jadę i sobie gadam. Do usłyszenia, okej? Buziaczki, kochani, pa pa!